Witam, dzisiaj udałem się na wschód Polski. Jesteśmy około 70 km od granicy z Ukrainą. Tak jak w Lublinie nawet nie ma śladu po śniegu, tak tutaj jest. No już trochę go napadało. Jesteśmy w opuszczonej wsi. Teraz jesteśmy w pierwszym gospodarstwie od brzegu, a dokładniej w jakiejś zawalonej piwnicy. Widać, że już w tą stronę idzie, napiera ziemia. Pełno liści. Chyba nic w sumie nie ma ciekawego. Pierwsze gospodarstwo jest... No, mało z niego zostało, najprościej mówiąc. Jak byłem tutaj pierwszy raz, tak na oględzinach znalazłem takie rzeczy. Kawałek kosy, jakiegoś dzbanka i trochę niebieskiego, takiego zielonego, nie wiem, takiego szkła. Jest z minus 5 stopni. Tu jakieś schodki się ostały, jakaś podmurówka. No dużo nie ma, ale pójdziemy dalej. Tam są jeszcze chyba dwa albo trzy opuszczone gospodarstwa, także zobaczymy. Zasypana studnia, resztki wiaderka. Tyle zostało z pierwszego.
Stąd przez tą mgłę ledwo widać, tam jest kolejne. Idziemy. Jesteśmy w gospodarstwie numer 2. Mamy tutaj zabezpieczoną piwnicę i tutaj ostało się sporo rzeczy. Jest dom, ale jest zamknięty, więc do niego nie wchodzimy według naszych zasad. Zaczął padać śnieg. Temperatura chyba spadła jeszcze bardziej, bo zaczynają mnie boleć z zimna palce. Gdzieś tu miałem jeszcze latarkę. No, przedmioty użytku codziennego, węgiel, jakaś teczka. Nie wiem, ile to jeszcze tutaj postoi, ale chyba niezbyt długo. Chociaż kto wie, ile już to stoi. O, wszystko przymarzło. Miałem telefon. Już sprawę załatwiłem.
O, co my tu mamy? No, dzwoneczek. Jaki zabytkowy. Chyba ręcznie kuty gwóźdź. To już wszystko zawalone i chyli się ku upadkowi. Tutaj ciekawostka. Krajalnica. Ale pewnie zamarznięta, tak jak wszystko wokół. Tutaj kolejna maszyna. Wacław Moritz Plon. 80, nie, 98. Zobaczymy teraz same gospodarstwo.
Tutaj nic nie ma. Stare koło od wozu. Tam jakieś osie są. Drzwi i... głównie drzwi. Pewnie z domu. A tu kolejne maszyny.
No nie zdaje mi się, żeby to było jakoś bardzo dawno opuszczone. Ale z drugiej strony wszystko jest pordzewiałe. Więc ciężko orzec. A, tutaj ktoś kiedyś czuwał, ale już go nie ma. Witam, padła mi <laughs> bateria. Po niecałej godzinie, a miała chodzić godzinę 40 minut. Ale cóż. Mamy kolejne pomieszczenie, jest tutaj węgiel. Jakieś ubrania, drewno, stołek lub coś w tym stylu. A, płaszcz. Płaszcz Wojska Polskiego. Sądząc po guzikach. Ale nie wiem, co to za płaszcz. Jakiś podgumowany? Coś w tym stylu. Słyszeliście? Sorry, że łamię pierwszą zasadę, ale... Czyli nie wchodzimy tam, gdzie zamknięte, ale coś tu, kurna, słychać było. Mieszkańcy.
Tu brak mieszkańców. No, ściuru. Nie ma jak wyjść. Czekaj, zaraz ci pomożemy. No przecież nie damy ci zdechnąć, jak tamtemu. Wyłaź. No wyłaź. To było ciekawe. Wszędzie szczurze odchody i mysie. Czyli to gospodarstwo nie jest tak do końca opuszczone. Wystarczy spojrzeć na tych, o tutaj. Ojej. O, tych tu. No wyłaź, wyłaź. A wy nie? Zostawię wam uchylone wieczko, żebyście się nie podusiły. O, tak. Dobra. Jeszcze nie było dobrej zimy, już przyszła wiosna. Wszystko topnieje. Zobaczmy, co jest tutaj. Brama wjazdowa. Studnia. Zawalony dom lub coś w tym stylu. A tutaj dom w nawet dobrym stanie. Ale opuszczony. Ale do niego nie włazimy. Zobaczmy, co tutaj jeszcze jest. Odcinek chyba zbliża się ku końcowi. Nie ma tutaj zbyt wielu rzeczy. A, zamknięte. Dobra, czyli nie włazimy. Jest tu jeszcze coś, co nie jest zamknięte. Tam coś jest. Czyli sprawdzę, czy się nagrywa w ogóle. Żeby znowu nie było. Jak się nagrywa, to możemy iść. Tutaj nie byliśmy.
Klucze. Guziczek z orzełkiem. Ciekawe, czy to będzie w ogóle widać, to co pokazuję. A, przepraszam, znowu telefon. Przepraszam, znowu telefon był. Wracamy do eksploracji. Nie mam chwili spokoju. Tu mi wygląda na część wrotek. Tak chyba było. Ale nie ma drugiej części. No co to? Jakiś nowy miernik. PRL. I wzór zastrzeżony PRL. Wzór 33 8 4 7 7. Co to jest w ogóle? Próbnik do opon. Aha. No fajnie. A druga część wrotek. Instrukcja do czegoś. Coś w tym stylu. Co to jest? Nasos. Elektro. Rukowodstwo po eksploatacji. Eksploatacji. Szkoda, że nie znam rosyjskiego na tyle dobrze, żeby rozumieć, co czytam. Może kiedyś się to zmieni. Ale póki co jest dosyć słabo z moim rosyjskim. Co my tu jeszcze mamy?
Tam drewno. Tutaj widać, coś było rozebrane. Pełno kamienia. Zobaczymy jeszcze ten domek. Czy co to tam jest było. A tam piwnica widzę była. A tutaj z pewnością coś było, ale już go nie ma. Też były jakieś maszyny tam widzę, metalowe rączki. Jakaś pralka. Jakieś tam koło jest drewniane od wozu. No dużo się nie ostało. Słuchajcie, pada mi druga bateria, już nie chcę nagrywać. Pokazuje mi, że nie ma w ogóle baterii, także słabe te baterie są do SJ4000. Dobrze, że miałem dwie, bo bym kurna nic nie nagrał jedną. No także to byłoby na tyle. Trzymajcie się, cześć.